Porażce na wyspie Pahkitew młodzież toczyła bój w grze Cios Chlap raz, dwa, trzy XL i poznała misia Nurka. Tak jest, misia Nurka. Lęk Shona przed zombie naprawdę mu pomógł, ale Jasmine dał niewiele korzyści. Sugar wybiła Semi z Emi. A po zwycięstwie drużyny Maskwak wsadziliśmy Emi i Semi do armaty i pożegnaliśmy na zawsze. Zostało 9, to sporo, bo wkrótce będzie 8. Kogo wystrzelimy, a kto się uchowa? Koniecznie oglądajcie totalną porażkę na wyspie Pahkitew!
Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka na wyspie Pahkitew.
Halo? Ty tam, asystentko! Dość leniuchowania! Już, już, już! Wstań! Zorganizuj mi jedzenie, a potem wprowadzę cię w arkana nikczemności.
Tak, zaczyna mnie już wkurzać.
Piknik to najbardziej romantyczny sposób na posiłek. Jeśli pominąć fakt, że przy każdym kęsie możesz natknąć się na robaki albo odchody zwierząt. Ale nie będę teraz o tym myślał.
Mówiłeś, że Sky nie zadeklarowała się jednoznacznie.
Nie, powiedziała tylko, też cię lubię, ale... Ale może znaczyć wszystko. Na przykład, ja też cię lubię, ale jeszcze bardziej niż ty mnie.
Aha. Sky jest ambitna, amigo. Nie przyjechała tu, żeby kogoś poznać, tylko po 1 000 000 dolców. Ty nie?
Mnie tam nie obchodzą pieniądze.
Sorki, co proszę? Twoja głupota wszystko zagłuszyła.
Nie zapłaciłbyś miliona dolców, żeby zdobyć prawdziwą miłość?
Przyprowadzę do ciebie Sky. Znajdę Sky, wyślę ją do Dave'a i powiem Jasmine, co naprawdę czuję.
Słyszę, jak mózg ci pracuje, Sky. No, między nami dziewczynami. Powiedz Sugar, o co chodzi.
Ja tylko... Myślisz, że między Dave'em a Ellą coś jest?
Oszalałaś? Jasne, że nie.
<laughs> Tak, dzięki, Sugar.
Dave flirtuje ze wszystkimi.
Co? Co ty wygadujesz?
Powiedział mi, że prawe oko mam ładniejsze niż lewe. Gra na dziewczynach jak na kapeli banjo.
Wcale tak nie myślisz, prawda, Sugar?
On sobie z tobą pogrywa, Sky. Pamiętaj o tym. Tak, wcisnęłam jej niezły kit, ale drużyny niedługo się połączą. Czas delikatnie namieszać.
Sean, widziałeś gdzieś Dave'a?
Jest na polanie, gotów na wszystko w imię miłości.
Mój książę Dave postanowił wyznać mi swoje uczucia. Oby tylko nie planował pikniku. Ptaki, które są ze mną, wszystko zjedzą. Tak, to było też o tobie, Alan.
Ella?
Tak, książę Davidzie.
Dave wystarczy. Przygotowałem ten romantyczny piknik, bo
Mów dalej.
jest dla kogoś bardzo wyjątkowego.
<laughs> O, Davidzie, jestem taka!
Zjawi się tu lada chwila, więc mogłabyś już sobie pójść, zanim Sky tu przyjdzie?
Więc to dla Sky? No oczywiście, <laughs> ja tylko... Ja nie chciałam...
Po co ja to ciągle wącham?
Sky! Polana! Jest pięknie! Nie mogę podać szczegółów, ale musisz!
Cześć, młodzieży!
Co teraz?
Lećcie na miejsce zbiórki. Czas, abym pośmiał się z waszego bólu. Czeka was wyzwanie.
O, świetnie! Do roboty!
Ale... o rany!
Hej! Z tą wyspą coś jest nie w porządku. Te drzewa wczoraj były bliżej, a tej góry wcześniej wcale nie było.
A ja jestem w 100% pewny, że brakuje ci kilku koali do kompletu.
Koali do kompletu?
Kuku na muniu.
Poważnie, no coś jest nie tak.
Jasmine, muszę ci powiedzieć, co czuję.
Ja pierwsza! Masz się trzymać ode mnie z daleka, jasne? Super! Mam dość sprzecznych sygnałów od tego chłopaka. Najpierw jest słodki, potem wali we mnie pałką, a potem przynosi kwiaty. Jeżeli Kanadyjczycy tak flirtują, to jak się oświadczają?
Daję Elli i Dave'owi jeszcze minutę. Potem wylądują w armacie.
Ej, no to mamy czas, żeby wspólnie poprowadzić program.
Ej, to jest beznadziejny pomysł!
Chrisa onieśmiela mój talent i nieprzeciętna uroda. Moje włosy są skarbem narodowym. Dzieci zazdroszczą mi cery. Powinienem prowadzić ten program!
Ella, co się stało? Nic ci nie jest?
Wszystko w porządku. Tylko moje serce przepełnia smutek.
Coś mi się przypomniało.
Myślałam, że Dave lubi mnie, ale to ty zdobyłaś jego serce.
On mnie lubi, tak! Przepraszam i przepraszam, że się uśmiecham. Wszystko w porządku? Nadal się uśmiecham. Jest mi bardzo przykro.
Spóźniłem się, ale ja...
Nie szkodzi? Cześć! Co ja wyprawiam? Co ja wyprawiam? Nie mogę, no bo... Co ja wyprawiam?
Dzisiejsze wyzwanie nazwałem Atak Przekąski. Ten automat przyjmuje tylko złote monety. Zwycięży drużyna, która pierwsza wrzuci złotą monetę i dostanie jedzenie.
To będzie całkiem proste.
Miałem nadzieję, że ktoś z was powie coś takiego. Szefie?
Monety wręczam Alfonsowi i Betty. Właśnie biorą nogi za pas.
One uciekają!
Za nimi!
Stop! Ani kroku dalej. Małpy muszą mieć fory. Małpa Ginosejłak ma niebieską obrożę, a małpa Maskłak różową. Sugar, natychmiast odsuń się od automatu.
Co? Nigdy nie lizaliście szybki w automacie, mając nadzieję, że poczujecie smak pysznych serowych naczosów? Czas to nadrobić!
Mam tutaj tajną broń.
Dobra, pobiegniecie za małpkami. Teraz!
Obiecuję, że tu do ciebie wrócę. Z kamieniem.
Małpa raczej sama się nie złapie, Sugar.
O, a żeby to!
Szybciej! Małpa może być już w połowie drogi do Brisbane!
Załatwię parę spraw i potem do was dołączę.
Jakich spraw? Ej!
Nie zamierzam słuchać twoich rozkazów, Jasmine.
Jak chcesz, sama sobie poradzę.
Majtkowa tortura nie zdoła powstrzymać zła.
Max, wiesz, czemu ona się ciebie nie boi?
Bo cierpi na chorobę głupiej twarzy i jest złą osobą.
Nie, bo nie korzystasz ze swej nikczemności.
Jak możesz?
Prawdziwe zło nie dyskryminuje. Jest złem dla wszystkich. Jeśli Jasmine i Topher nie okażą ci szacunku, daj im nauczkę.
Tak, tak! Lekcja nikczemności! Nauczę ich okazywać szacunek! Scarlett miała ostatnio 3 dobre pomysły. Mianowanie jej asystentką to było świetne zagranie.
Sugar, daj banana, spróbuję go wymienić na monetę.
Co? Nie mówiłeś, że banan był potrzebny do oszukania małpy? Poza tym lepiej działać z zaskoczenia.
O! Nie! Chris! Kolo, bardzo przepraszam. Goniłem małpę i... Widziałeś ją? Nie? Spoko, dzięki!
Zapamiętać! Czas znienawidzić Tofera.
Mam komórkę Chrisa. <laughs> To było tak proste jak zabranie małpie forsy.
Haha! Możesz się pozbyć obroży, a ja i tak cię znajdę, bo...
Pułapka gotowa. Jak zdobędą monetę i będą wracali tą drogą do automatu... My wygramy, a Max jest frajerem, haha! Bach! I wtedy zawisną w powietrzu! Och, pomóż nam, Max, pomóż! Jesteśmy przegrani! Najpierw pokłońcie się przed czystym złem i uczyńcie mnie przywódcą!
Tak zdobędziesz należny ci szacunek.
Będziemy ci służyć, Max! Jesteś wspaniały i mądry i przystojny!
I jeszcze charyzmatyczny!
O tak, właśnie! Mieliśmy to powiedzieć!
Powinniśmy poszukać Jasmine.
Kiedy jesteśmy blisko ciebie, to...
Stój! Nie skończyłem odgrywać tej scenki!
Złap ją, Dave! Ja wezmę monetę!
A czy Chris mówił, że małpy zostały wcześniej wykąpane albo odwszawione?
Co to miało być? Wypluj ją!
Jeśli drużyna Maskłak tak będzie sobie radzić, to mi się to widzi. <laughs> Co? Zbyt zabawne? Chcecie zobaczyć wkurzonego niedźwiedzia? Ja też! Więc oglądajcie dalej totalną porażkę na wyspie Pahkitew!
Halo? Producent wykonawczy Totalnej Porażki? Znakomicie. Nazywam się Scripps Hackley i dzwonię z gazety, o której z pewnością pan słyszał. Pytanie, ile lat ma Chris McLean? 60 czy 65? Naprawdę? Czyli miał ciężkie życie. Nie myślał pan o młodszym, przystojniejszym prowadzącym? Jeszcze zadzwonię, muszę kończyć. Ha! Ziarno zostało zasiane.
Mówcie, która z was ma...
Zaraz, zaraz. Któraś z tych małp może być naszą małpą?
Ej! Do której to należy? Gadać!
Niezła zagwozdka. Mamy monetę w małpie uwięzionej w niedźwiedziu.
Da się ją odzyskać. Potrzebna jest babeczka z otrębów i kapusta.
Fu, nie. Moneta jest w środku, więc zaprowadźmy niedźwiedzia do Chrisa.
Tak! Pomysł, żeby zaprowadzić niedźwiedzia do Chrisa jest straszny. Możemy zginąć. Ale chcę pokazać, że nadaje się na chłopaka, więc... Tak! To świetny! Niesamowity plan! I wcale się nie boję! Zróbmy to! Chodź, misiu! Kici, kici! Cip, cip, misiu! Taś, taś! <laughs> Świetny plan, Sky! Chyba mnie polubił. Teraz trzeba tylko... Rewelacyjny plan, Sky! To jest wyłącznie moja wina. Jego pacha śmierdzi jak spalona opona.
Dowiemy się, która małpa ma monetę dzięki naukowemu eksperymentowi. To żadna tajemnica, że u naczelnych występują neurony lustrzane, prawda? <laughs> Ej. Małpa widzi, małpa robi.
Jasna sprawa!
Naturalnie. Mów trochę prościej.
Pomóżcie! Szybko! Nie pomagajcie! Nie podchodźcie!
Trzeba coś wymyślić! Już!
Większość ludzi musi wybierać między urodą, wdziękiem a inteligencją. Mam i to, i to!
O kurczę, gdyby tylko wśród nas znalazł się ktoś, kto potrafi uspokoić tego niedźwiedzia jakąś fajną pioseneczką i uratować biednego Dave'a.
Ella, zaśpiewaj Miśkowi! Zaśpiewaj mu!
Ale nie mogę! Chris mówił, że jeśli zaśpiewam, to wyśle mnie do domu.
Chrisa tutaj nie ma. A kto mógłby donieść na koleżankę? Ja nie.
On się nie dowie, Ella! Śpiewaj!
Róbcie co chcecie, tylko się pospieszcie.
Dobra, małpy, pomachajmy rękami.
Luzaki wskazują na kamerę.
Ej, trochę wolniej! To jest trudne!
I wyrzucamy monetę!
Ha! Mam ją! Dzięki, Kolo! Spadamy!
Już mam! Ej, gdzie się wszyscy podzieli?
Brak mi tchu!
Proszę, musisz zaśpiewać, Ella!
No dobrze, niech wam będzie. Czas się przejść, panie niedźwiedziu.
Max, jak oznaczyłeś pułapkę?
Wcale jej nie oznaczyłem. Dokładnie wiem, gdzie ona jest. Widzisz? Była właśnie tutaj.
Według planu Max nie miał wpaść w pułapkę, żeby drużyna wiedziała, kto ją zastawił i go wyeliminowała. Teraz muszę go nakłonić, żeby się przyznał. Ugh, to nie będzie łatwe.
O! To Sky zastawiła sidła!
Haha! Mylisz się, głupia! To ja! Ja!
Poszło łatwiej niż myślałam.
Niedźwiedź mój i ja idziemy poprzez las. Blask słońca zgasł, lecz to nie obchodzi nas.
Tak szczęśliwego misia nie widziałem nawet w reklamie płatków śniadaniowych.
Jak przegramy to wyzwanie, wiesz, na kogo zagłosuję.
Nie umiem czytać w myślach.
Wierzyć się nie chcę. Jak się stąd wydostaniemy?
Ucieczka jest niemożliwa. Tę pułapkę stworzył najbardziej nikczemny umysł. Nie da się z niej wyjść.
Ten niedźwiedź jest w transie. Jak tego dokonaliście?
Trudno, trzeba mu powiedzieć. Ella?
Zahipnotyzowałam go. Najważniejsze, że mamy monetę.
Tak. Mówicie, że moneta jest w małpie, która jest w tym niedźwiedziu. Wszyscy się zgadzają z tą wersją?
Taka jest prawda!
Dosyć, dosyć gadania! Już czas wziąć misia za rogi! Dalej, kudłaty! Wypluj to stworzenie! Szybciej, wiem, że tam jest!
Fu!
I misia mamy z głowy. No dobra, małpo, twoja kolej.
Oto moneta!
Przeszukaj małpy, Sugar!
Jasmine jest niedaleko!
Znajdź tę monetę!
Tada! Nie wydaj wszystkiego od razu.
Trzeba ją wrzucić do automatu, żeby wygrać, Sugar.
Z drogi!
Nie! Bułka z masłem.
O! I po zabawie drużyna Maskwak wygrywa wyzwanie! Dzisiejsza przekąska pochodzi z naszej japońskiej filii. Totalna porażka, mniam mniam, szczęśliwe chwile, rybie ogony szefa Hatcheta! No, drużyno Ginoseiwak, czas na głosowanie. Zdecydujecie, kto powędruje do armaty. Dzisiaj wszyscy mają przyjść na ceremonię eliminowania. Drużyna Ginoseiwak podjęła decyzję. Ci zawodnicy są bezpieczni. Jasmine, Scarlett, Topher. A tym, na którego głosowaliście, jest Max.
Co? Zemsta! Pożałujesz, że mnie poznałeś, Chrisie McLean!
Spóźniona groźba.
Ból, który ci zadam, będzie...
Ale to nie Max pofrunie dzisiaj do domu.
Ha! Jednak się mnie przestraszył.
Doszło do mnie, że pewna piosenkarka zaśpiewała swoją łabędzią pieśń. Przykro mi, Ella, dostałem anonim w tej sprawie. Ściśle rzecz ujmując, to był raczej aunonim, ale nieważne. Lecisz do domu.
Tak, napisałam anonim z błędem. Ale co z tego? Ela, O, D, P, A2 i już!
Żegnajcie mi, kochani. Było mi miło być wśród was. Nie smuć się, Sugar, uśmiechnij się.
Dobrze, spróbuję. <laughs>
Teraz przynajmniej mogę śpiewać, kiedy tylko zechcę. Czyli zawsze!
Hej, zaraz, co jest? Nie ma zgody na muzyczne wstawki.
A mój czas skończył się, nie powiem wam, że w programie tym się bawiłam źle. Postaram się nie ronić łez, lecz muszę już pożegnać się.
Nie! Dość tego!
Zjawiłam się w programie i nieźle mi tu szło. Choć uszkodziłam miejsce, gdzie kręgosłup kończy się. Już wszystko dobrze jest, lecz muszę już pożegnać się. Już za wszystkimi tęsknię, wiesz, i za tym skrzatem też.
Ej!
Żegnaj, choć moje serce płacze, do domu wracam już. Łapa jest Wracać nie opłaca się, z armaty wystrzelą już wkrótce mnie. Nie chciałabym w niej zginąć, bo muszę już pożegnać się.
I to by było na tyle. Sprawdziłbym, ile dzieciaków da się upchnąć w armacie, ale ósemka zostaje. Kto następny wyruszy w podróż z wielkim hukiem? Oglądajcie koniecznie totalną porażkę na wyspie Pahkitew.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Piotr Kozłowski. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Łukasz Talik, Lidia Sadowa, Bartosz Obuchowicz, Beata Wyrąbkiewicz, Józef Pawłowski, Grzegorz Kwiecień, Agnieszka Kunikowska, Monika Pikuła, Agnieszka Feilhauer, Krzysztof Szczerbiński, Katarzyna Łaska, Tomasz Płasiak, Michał Głowacki, Miłogost Reczek i inni.
Jest.